B, E. Teraz A jak Ania.
Co dalej?
Teraz T jak tata.
I, dalej.
Znowu A jak Ania.
Co dalej?
I R, przepraszam, B, A, T. Miałaś tam T jak tata? Bo ja się zgubiłam. Jakie masz literki? Weź mi przeczytaj.
N,
Nie. B.
B, E, A, T, A.
Wystarczy.
Ślicznie, całe imię napisałaś. Beata. No i jak to napisałaś? Pokaż mi. Pokaż, jak napisałaś.
Za wysoko to było, wiesz?
Renata.
Poczekaj, bo ja nie widzę.
Naprawdę musisz się bawić ciągle tym?
No mamo.
No.
Renata.
Dobrze.
Beata. Sudomir, Beata.
Dobra, ale teraz musisz między Sudomir, tak jak masz R, i Beata zrobić jeszcze miejsce przerwy.
Nie, bo ja tylko chcę teraz zrobić zdjęcie.
<laughs> Komu?
Tysiowi.